Siemano, siemano widzowie, z tej strony Kamyk, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie całą bazę Secret Lucky Blocków. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużenia zostaw sobie teraz łapkę w górę, subskrypcji i zapraszam cię do oglądania. Ale widzowie, na start wam powiem, że jestem na zmodyfikowanym Steal a Brainrot, ponieważ zakup tylu Lucky Blocków kosztowałby mnie około sześćdziesiąt tysięcy Robuxów. Także dobrze widzowie, zaczynamy nasz opening, więc zaczynamy sobie tutaj od dolnego piętra, proszę bardzo, zaczynamy nasz opening Secret Lucky Blocków. Mam nadzieję, że wypadnie nam tutaj właśnie jak najrzadszy secret, więc otwieramy i wypadł, widzę, że już Esok, ale oprócz niego to same tutaj Tortugini Dragon Frutini. I widzę, że z tych Lucky Blocków wypadły nam trzy Tortugini Dragon Frutini, Esok oraz widzowie pod hotspot, więc nie jest widzowie źle. Ale dobra, otwórzmy sobie kolejnego Lucky Blocka, więc zobaczmy, co tutaj nam z niego wypadnie. I widzowie, wypadł nam kolejny Tortugini Dragon Frutini, więc otwieramy sobie kolejne Lucky Bloki. Więc otwieramy, zobaczmy i wypada nam kolejny Esok, dobra, okej, fajnie, tutaj widzę, że bardzo ładnie jak na razie Lucky Bloki oddają. Dwa Esoki już poleciały, więc nie jest źle, ale naszym celem jest oczywiście widzowie Secret, widzowie, ale jaki? Widzowie, ten na zero i pół procent szansy. Więc otwieramy tego Lucky Blocka i zaraz całe pierwsze piętro mamy otworzone, więc zobaczmy. Kolejny Tortugini Dragon Frutini i ostatni Lucky Block z pierwszego piętra i wypada nam, więc zobaczmy, co nam wypadnie i kolejny Tortugini Dragon Frutini. Więc w tych Lucky Blockach troszeczkę oddało, ale nie powiem, że aż tak. Ale oczywiście na sam koniec odcinka podsumujemy sobie wszystko, co tutaj nam wypadło. Raczej tych Tortugini nie będę tutaj podsumowywał, no bo ich w sumie nie ma sensu, ale może na sam koniec odcinka wrzucimy je do maszyny. Więc dobra widzowie, lecimy sobie już na drugie piętro i otwieramy tutaj kolejne Lucky Bloki. Jeżeli wy też otwieracie takie Lucky Bloki, czy to w zmodyfikowanym Steal a Brainrot, czy to w zwykłym Steal a Brainrot, możecie też w komentarzach napisać swoje dropy, czy taki drop jak ja, czy lepszy, czy może gorszy, bo jak na razie mój drop nie jest jakiś mega dobry. Wypadły nam już dwa Tortugini, albo już nawet trzy Tortugini Dragon Frutini. Ten widzowie Brainrot mnie po prostu chyba nie lubi, dlatego mi tak ciągle wypada. Więc lecimy do kolejnych Lucky Bloków i zaczynamy je otwierać. Mam nadzieję, że wypadnie nam chociaż secret, chociaż jeden procent albo zero i pół procent. No i kolejny Tortugini. A widzowie, chyba dzisiejsze słowo tego odcinka jest to po prostu Tortugini Dragon Frutini, bo cały czas on mi wypada z tych Lucky Bloków. Ale dobra, nie marudzimy i otwieramy kolejnego Lucky Blocka. Mam nadzieję, że chociaż tutaj nam coś wypadnie. Okej, jest lepiej, bo wypadł nam pod hotspot. Pewno jest to lepszy Brainrot niż Tortugini Dragon Frutini, ale my polujemy na innego. Okej, i kolejny pod hotspot. Chyba Lucky Bloki teraz coś bardziej oddają. No dobra, okej. Więc otwórzmy sobie kolejnego, więc zobaczmy, czy wypadnie może nam tutaj jakiś esok. I trzeci pod hotspot, dobra. Chyba Lucky Bloki już nam bardziej teraz oddają, ale ja bardzo bym prosił o secreta, na którego zero i pół procent szansy. Więc idziemy już na trzecie piętro i tutaj mamy nasze ostatnie Lucky Bloki O wartości sześćdziesiąt tysięcy robuxów. Więc dobra, widzowie, otwórzmy sobie teraz od tej strony i zobaczymy, co tutaj nam wypadnie. Więc zobaczymy pierwszy Lucky Block i wypada nam, no niestety, Tortugini Dragon Frutini. Z drugiego zobaczmy, co tutaj nam wypadnie. Mam nadzieję, że coś dobrego. No tak, coś dobrego. No już, widzowie, to widzę, że to jest coś dobrego. No kolejny, widzowie, niechciany secret. Także otwieramy już tutaj trzeciego naszego Lucky Blocka i zobaczmy, co tutaj nam wypada. No i widzowie, tutaj nawet już tej nazwy chyba nie wypowiem, bo już w tym odcinku mnie ona naprawdę przeraża. Kolejny Lucky Block, no i niestety znowu to samo. I tutaj już kolejny Lucky Block, tym razem piąty Lucky Block i mamy, widzowie, no w końcu coś innego, w końcu pod hotspot. Przynajmniej wypadło nam teraz coś innego niż Tortugini Dragon Frutini, także otwieramy nasze ostatnie trzy Lucky Blocki, więc leci tutaj pierwszy i zobaczmy, co z niego dostajemy. Pod hotspot, ok, nie jest źle, więc otwieramy teraz drugiego Lucky Blocka, jakiegoś może Esoka, proszę, jakiś Esok, no niestety, to by się spodziewał. I nasz ostatni tutaj Lucky Block, zobaczmy, co tutaj nam z tego wypadnie. I dostajemy niestety Tortugini Dragon Frutini. Także widzowie, podsumujmy sobie, co dzisiaj właśnie z tych Lucky Blocków dropnęliśmy. Także widzowie, na pierwszym piętrze podsumujmy. Dropliśmy tutaj w sumie, widzowie, pierwsze trzy to Tortugini Dragon Frutini, potem dropliśmy Esoka, więc jest to przynajmniej coś nowego. Kolejny Tortugini Dragon Frutini, kolejne trzy Tortugini Dragon Frutini, no chyba dzisiaj dostanę zakaz na to słowo po tym odcinku. Kolejny Esok oraz, widzowie, pod hotspot, więc pierwsze piętro oceniam na takie trzy na dziesięć, no dobra, cztery, bo wypadły dwa Esoki. Także lecimy teraz na drugie piętro, no i tutaj w sumie nie wiem, czy coś tutaj mamy do podsumowania. Wypadło nam pięć Tortugini Dragon Frutini oraz trzy pod hotspoty, więc dla mnie jest to taka dwójeczka, ponieważ nie jest to ani rzadkie, ani, widzowie, drogie, więc no taka dwójeczka się tutaj należy. Więc lecimy na trzecie piętro i na trzecim piętrze również mamy to samo, dwa pod hotspoty i sześć Tortugini Dragon Frutini, więc jest to moim zdaniem takie też dwa na dziesięć albo jeden, ponieważ większość brainrotów tutaj na samej górze to po prostu Tortugini Dragon Frutini. Jeżeli was to wkurza, że ciągle mówię jego nazwę, to bardzo was przepraszam, no ale niestety trzeba to sobie jakoś podsumować. Także widzowie, ja chyba po prostu te brainroty wrzucę do maszyny, oprócz tych dwóch esoków, po prostu będę je powoli wrzucał do maszyny i zobaczymy, co z nich nam wypadnie, więc dajcie mi sekundkę. Także widzowie, pierwszy Dragon Frutini do maszyny został wrzucony, więc lecimy po kolejne trzy brainroty. Więc bierzemy tego Tortugini, proszę bardzo, cyk, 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 bierzemy, wkładamy do maszyny i lecimy po kolejnego. Dobra, damy sobie, widzowie, tutaj jeszcze może pod hotspota, żeby nie wyszedł tam jakiś mega słaby brainrot, więc bierzemy tego i dajemy go do maszyny i jeszcze został nam ostatni brainrot, to dajmy, widzowie, ostatniego Tortugini. Więc bierzemy go i wsadzamy go do maszyny. I widzowie, mamy szansę na trzy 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 Sahur oraz Lissis Sahur, więc widzowie, oczywiście sobie robimy fuse'a, no i musimy chyba odczekać półtorej godziny, także widzowie, ja tutaj je sobie odczekam i widzimy się, jak tutaj ten czas minie. Więc dobra, widzowie, ja nie będę tylu czekał, więc oczywiście sobie skipujemy za Robuxy, za dwieście Robuxów, proszę bardzo, i widzowie, dostajemy. I widzowie, w bazie podobno mamy już tego Brainrota, więc gdzie jest ten nasz Brainrot? I widzowie, jest lekka lipa, bo nie wiem, gdzie jest nasz Brainrot. A jednak, widzowie, tutaj jest Lissis Sahur, który daje dwa miliony na sekundę. No dobra, nie jest to zły drop, więc dajmy sobie kolejne Brainroty. Także dobra, widzowie, Teraz polecimy na grubo, więc dajemy tutaj nasze esoki, proszę bardzo, ponieważ i tak to jest zmodyfikowane w Steal a Brainrot, więc dajmy sobie tutaj wszystkie. Więc leci pierwszy esok, więc leci teraz drugi esok do maszyny, więc weźmy sobie, widzowie, jeszcze z samej góry tutaj te pod hotspoty, żeby tutaj taki słaby jak Tortugini tutaj nam się nie znalazł, więc lecimy sobie z nim do maszyny. Okej, pod hotspot jest już w maszynie i widzowie, jeszcze ostatni brainrot, to dajmy sobie teraz jeszcze kolejnego pod hotspota. I zobaczmy teraz, co może nam wypaść, bo mam nadzieję, że teraz z tymi esokami wypadnie nam coś lepsze niż Lisici Sahur. Także ostatni brainrot jest już w maszynie, więc zobaczmy, co nam wypadnie. Okej, i mamy szansę na Penguin Tree oraz, widzowie, na balerinę właśnie świąteczną. Więc widzowie, robimy sobie fuse'a i od razu skipujemy to, widzowie, za Robuxy, bo nie będziemy przecież czekali półtorej godziny, więc skipujemy, claimujemy i widzowie, dostaliśmy już naszego brainrota do bazy i widzę, co dostaliśmy, chyba jest na innym piętrze, więc zobaczmy. Jednak, widzowie, dostaliśmy tego brainrota, jest już tutaj w naszej bazie. Penguin Tree dający dwieście siedemdziesiąt dolarków na sekundę. Powiem tak, jest to bardzo tragiczny drop, jak wrzuciłem tam dwa esoki. Już z samych Tortugini dostaliśmy takiego Lisy Sahura dwa miliony na sekundę. No to esoki chyba coś nie oddają. Dobra, widzowie, to ja już po prostu wrzucę resztę tych brainrotów, bo nie będę wam tutaj zanudzał i po prostu podsumuję z nich drop, co wypadnie z tej fuse maszyny. Okej, widzowie, ja już sobie wszystko przerobiłem, więc podsumujmy sobie drop. I dostałem jeszcze, widzowie, Radioactive Event. Także dobra, widzowie, podsumujmy drop. To dostałem, widzowie, trzy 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 Sahura, Ginger Globo, Yeti Klaus, tak się on prezentuje, Penguin Tree, Jingle Jingle Sahur oraz, widzowie, Lis Lis Sahur. Więc tak oto się prezentuje cały drop z całej bazy Secret Lucky Blocków, które zostały wrzucone do Fuse'a, więc tak się oto to, ten drop prezentuje. Także widzowie, w tym odcinku to na tyle. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i w komentarzu możecie napisać, czy jest to dobry drop, czy to był słaby drop, czy może coś dropiliście lepszego z tych Secret Lucky Blocków, albo czy po prostu wam się ten odcinek podobał. Także widzowie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka i widzimy się już w kolejnych. Siemano widzowie, cześć!